Dziś pokażę cięcie materiału stali nierdzewnej gatunek trzysta cztery. Mam ustawiony na koniku opór. Odkręcamy materiał i wysuwam sobie materiał do oporu. Zaciskam. Później lekko konik wycofuję, około dwóch milimetrów. Włączam obroty i wa- bardzo ważne przy kwasówce jest chłodzenie materiału. I mamy sztukę gotową. I teraz to samo. Luzujemy, ustawiamy sobie na koniku na skali na zero. Wysuwamy materiał. Zaciskamy. Odsuwamy te konika około dwóch milimetrów, żeby nam nie tarło. Włączamy obroty i przecinamy. I mamy przycięty materiał. Dziękuję.